Cześć, witam Was na moim kanale, ja jestem Arisu. Dzisiaj przychodzę do Was z podsumowaniem miesiąca sierpień, tak więc zaczynamy. Długo mnie tutaj nie było, w sensie no Wy widzicie mnie co tydzień, ale ja w sumie widzę Was troszeczkę rzadziej. Ze względu na to, że naprawdę no nie pamiętam, kiedy ostatnio nagrywałam chyba kolekcję mang, a wcześniej to kompletnie nie pamiętam kiedy, więc troszeczkę się za Wami stęskniłam. Już zapomniałam, jak to jest z Wami pogadać, a raczej gadam sama do siebie, w sensie do kamery. Dziwnie. Przygotujcie sobie jakąś kawkę, herbatkę, ja tu akurat mam kawkę zimną, ale kawkę... Nie no, jest taka chłodnawa. I na samym początku chcę wyjaśnić jedną małą rzecz, że to jest podsumowanie całego miesiąca sierpnia, czyli powiem Wam dokładnie, jakie anime oglądałam w sierpniu. Ostatnio, pod ostatnim właśnie łotakowym programem dostałam pytanie, jak mogłeś obejrzeć Boruto od 95 odcinka? Tutaj chodzi o to, że dokładnie od 1 sierpnia liczę, jakie dokładnie obejrzałam odcinki. Jeżeli mówię, że obejrzałam Boruto od 95 odcinka do tam powiedzmy 120, to znaczy, że obejrzałam od 95 odcinka do 120 w danym miesiącu. Nie, że zaczęłam oglądać Boruto od tego odcinka, tylko że po prostu w danym miesiącu obejrzałam taki zakres odcinków. Tak dla wyjaśnienia, jakby ktoś nie wiedział i się dziwił, jak i czemu oglądam anime w połowie. Nie, to jest po prostu kontynuacja to, co obejrzałam w danym miesiącu. Dobra, bez zbędnego gadania przechodzimy do łotakowego programu i do anime. W sumie w tym miesiącu troszeczkę naoglądałam się tych anime. Łącznie mam 11 pozycji. A, dobra, weźmy tu usuńmy i zróbmy jeszcze raz, ok? Ok, zaczynamy od anime i troszeczkę Was tutaj okłamię ze względu na to, że kiedy to nagrywam, jest 30 sierpnia, więc jeszcze zostały mi 2 dni i w przeciągu tych 2 dni na pewno coś obejrzę, ale powiem Wam dokładnie, jakie anime, po prostu nie lubię wprowadzać ludzi w błąd, więc prawdopodobnie obejrzę jeszcze kilka odcinków, więc dokładnie to podsumowanie będzie lekko przekłamane o kilka odcinków, ale mam nadzieję, że jakoś wybitnie to nie wpłynie na cały film i na postrzeganie tego całego miesiąca. Jeżeli chodzi o anime, zacznijmy od kontynuacji, czyli od Boruto i obejrzałam od 128 odcinka do 152. Prawdopodobnie dzisiaj, jak i jutro pewnie obejrzę jakieś odcinki. Dalej Tokyo Revengers od 17 do 22, czyli aktualnie oglądam tak, jak wychodzą odcinki. Dalej Boku no Hero Academia od 18 do 21 odcinka. I również z anime, które wychodzą, obejrzałam Kaizoku Oujo, o ile dobrze to czytam, poprawcie mnie w komentarzu, czyli Księżniczka Piratów. Obejrzałam 4 odcinki, czyli te, które aktualnie wyszły. I zatrzymam się troszeczkę na tym anime, bo chciałam coś co nieco na jego temat opowiedzieć.
Moim zdaniem historia jest naprawdę ciekawa, jak na razie po tych 4 odcinkach. Bardzo podoba mi się ten taki motyw komedii. Główna bohaterka jest taka właśnie śmieszna, komedyjna, że tak to nazwę, że się ciągle coś przewraca, ciągle gdzieś coś palnie. Takie naprawdę bardzo pozytywne jest to anime. Widzę w nim duży potencjał, mam nadzieję, że ten potencjał nie będzie zniszczony i że całą historię naprawdę świetnie poprowadzą. Jak na razie zapowiada się naprawdę spoko przygodówka z lekką nutą akcji, więc liczę na to, że anime naprawdę będzie fajne. Ze względu na to, że kreska jest naprawdę przyjemna, opening też nawet nie jest taki zły. Wszystko jak na razie wygląda naprawdę spoko, mi się jak na razie podoba. Bardzo fajny jest klimat właśnie tych takich piratów. Zobaczymy, co będzie dalej, bo jak na razie trochę mało tutaj czuć tych piratów. Głównie to jest szukanie, ale już po 4 odcinkach naprawdę widać, że akcja szybko się rozgrywa i mam nadzieję, że będzie tak do samego końca i że to anime naprawdę pozytywnie mnie zaskoczy. Dalej Ansatsu Kyoshitsu drugi sezon. Obejrzałam od 18 do 25 odcinka. Tutaj się troszeczkę zatrzymałam ze względu na to, że Ansatsu Kyoshitsu drugi sezon dużo bardziej mi się podobał niż pierwszy, co jest trochę dziwne, bo zazwyczaj pierwszy sezon jest takim tym lepszym, a drugi jest gorszy, ale tu akurat było na odwrót. Pierwszy sezon było takim typowym zapoznaniem się z fabułą, typowe zapoznanie się z głównymi bohaterami i troszeczkę wiało nudą, jeżeli chodzi o pierwszy sezon. Moim zdaniem drugi sezon był już dużo lepszy ze względu na to, że było coraz więcej wyjaśniane, kim jest główny bohater, co się dzieje i po prostu odcinki były bardziej wciągające i mi się dużo bardziej podobał drugi sezon. Uważam, że to anime jest naprawdę warte polecenia, bo mi się naprawdę super go oglądało, więc również Wam polecam. Kolejne anime jest troszeczkę inne ze względu na to, że jest naprawdę krótkie, bo liczące coś ponad 2 godziny. Całe anime podzielone jest na 12 odcinków, każdy odcinek po 12 minut, więc takie dosyć inne, niestandardowe to anime. Ogólnie ilość odcinków i długość odcinków. A anime nazywa się Nande Koko ni Sensei ga. Naprawdę dosyć ciekawe anime, mi ono pozytywnie zaskoczyło i naprawdę świetnie mi się oglądało. Całe anime obejrzałam jednego wieczoru, bo tak jak powiedziałam, łącznie to jest coś ponad 2 godziny, więc w sumie jak taki film. Fajnie się oglądało, jeżeli chodzi o historię, to mamy tutaj czterech takich głównych bohaterów, są to mężczyźni, zazwyczaj licealiści bądź studenci, którzy zakochują się w swoich nauczycielkach wzajemnością. I tutaj są właśnie przedstawione ich śmieszne losy. Oczywiście nie brak tutaj motywów ecchi, musiało to się pojawić. I w sumie fajnie, że to jest, bo naprawdę daje taki fajny klimat. Naprawdę świetnie oglądało się to anime. Dla osób, które mają fetysz nauczyciela, to na pewno się spodoba. Mi się naprawdę fajnie to oglądało, śmieszna, fajna historia, krótkie, więc w sumie, no mówię, 2 godziny, coś ponad 2. No proszę Was, idealnie w piąteczek, żeby sobie usiąść i obejrzeć. Więc ja w sumie polecam, naprawdę świetnie się przy tym anime bawiłam, krótkie, ale naprawdę fajne. Dalej obejrzałam dosyć ciekawe anime i chyba jednym z ulubieńców tego miesiąca, a mianowicie Great Pretender, o ile dobrze to czytam, Pretender.
Mniejsza o to. Anime liczące 23 odcinki, możemy obejrzeć je na Netflixie i tam ja w sumie oglądałam. Naprawdę świetne anime o przekrętach, o oszustach, o tym, jak urobić człowieka, jak go oszukać, żeby mieć to, czego się chce, a tutaj akurat chodziło o pieniądze. Naprawdę była tutaj gra o wielkie sumy, o miliony, czy nawet i nie miliardy. Więc naprawdę super się oglądało, fajni bohaterowie, bardzo fajne jest to, że praktycznie co chwilę zmieniała się lokalizacja. W sensie to nie było tak, że w odcinku kilka różnych lokalizacji, podzielono takie jakby rozdziały, nie wiem jak to określić, ale powiedzmy mamy 4 odcinki, jest jedna cała historia, jeden cały przekręt w jednym jakimś tam miejscu na świecie. Potem kolejne 4 odcinki, czy tam 5 odcinków całkowicie o czymś innym, o innym przekręcie, w innym miejscu. Dalej kolejne 6 odcinków, dalej w innym miejscu, z innymi ludźmi, inne przekręty, więc głównie tak jest podzielone całe to anime. Mi to w sumie odpowiada, fajnie to się oglądało. Gdzie ja ogólnie lubię, gdzie jest cała jedna główna, spójna fabuła. Aczkolwiek tutaj to naprawdę fajnie było właśnie to takie podzielone takie jakby rozdziały. Ja w sumie jestem fanką takich gier, gdzie naprawdę jest wszystko przemyślane, cały plan, całe posunięcie, więc super to się oglądało i naprawdę polecam dla osób, które lubią tego typu akcje. Dalej anime Relife, albo Relife. Obejrzałam całe anime. Jeżeli chodzi o to anime, spodziewałam się czegoś większego, czegoś lepszego, ale nie był wcale taki najgorszy. Ale troszeczkę mnie to anime nudziło. Dla mnie niektóre momenty były bardzo bezsensowne. Niektórych odcinków praktycznie kompletnie nie pamiętam, bo nic się nie działo. Bardziej podobał mi się dodatek OVA, który ma 4 odcinki. Dużo bardziej tamto mi się podobało, bo było to typowe zakończenie. Tamte dodatkowe odcinki były lepsze. Całe anime było spoko, ale jakiegoś szału wielkiego nie było. Mnie po prostu to anime nudziło, ale wiem, że wielu z Was może się ono spodobać. Dalej anime, które wybrałam sobie z mojego słoiczka i stwierdziłam, nie, siadam, biorę słoiczek, otwieram, wyciągam pierwsze lepsze anime i muszę je obejrzeć, bo czasami miałam tak, że mam ochotę obejrzeć na coś szkolnego i losuję anime z tego słoiczka tak długo, aż trafię na coś szkolnego. Tym razem stwierdziłam, że nie, biorę pierwsze, to co wybiorę, to siadam i oglądam. Nieważne ile będzie miało odcinków, nieważne jaki to będzie gatunek, siadam i oglądam. I wybrałam Happy Sugar Life. I obejrzałam całe chyba w 4-5 dni. Dla mnie to ogólnie jest szybko obejrzenie anime, bo czasami naprawdę siedzę i oglądam miesiącami. Mam czasami wrażenie, że naprawdę oglądam bardzo, bardzo długo niektóre anime. To oglądało mi się naprawdę przyjemnie, zaskoczyło mnie pozytywnie i mi się to anime naprawdę spodobało. Jest to tak porąbane anime i na pewno będę o nim mówić w innych odcinkach, więc w sumie zobaczycie, bo coś planuję, więc musicie troszeczkę poczekać. Anime jest nie dość, że z jednej strony cukierkowe, z drugiej strony ma taką lekką nutkę Tajemnicy i horroru. Mi się oglądało super. Historia jest naprawdę fajna i nie chcę Wam tutaj za bardzo mówić, o czym jest to anime. Jeżeli jesteście zainteresowani, to sobie poczytajcie, a najlepiej obejrzcie. Jeżeli jesteście fanami horroru, a zarazem cukierkowości i weźcie to połączcie razem i wychodzi to anime. Nie każdemu się spodoba, bo jest ono specyficzne. Dla mnie wow, fajne, podoba mi się. I również tak samo analogicznie do poprzedniego anime wylosowałam je sobie również ze słoiczka, a mowa tutaj o Strawberry Panic i chyba wylosowałam to anime wczoraj w sumie i tak patrzę, takie okej, dobra, jest to stare anime, bo chyba z 2006 roku. Stwierdziłam, dobra, dam szansę temu anime, bo tak troszeczkę sceptycznie do niego podchodziłam ze względu na to, na kreskę i na opinię ludzi, bo niektórzy pisali, że jest trochę słabe, inni ludzie pisali, że jednak fajne, więc ciężko mi było powiedzieć, czy mi się spodoba, czy nie, ale stwierdziłam, dobra, siadam, oglądam. Wczoraj obejrzałam jakieś 4 odcinki i jak na razie zaciekawiło mnie to anime. Do takiego stopnia, że mam naprawdę ochotę usiąść zaraz teraz i je dalej oglądać, więc zobaczymy, co jak na razie zbyt dużo nie mogę powiedzieć, no bo co po 4 odcinkach mogę powiedzieć, zważywszy na to, że całe anime ma 26, więc nawet nie jestem w połowie, nawet nie jestem w 1/4. Na pewno coś więcej powiem o tym anime w kolejnym łotakowym programie i w sumie dobrnęliśmy do samego końca. Jeżeli chodzi o ulubieńca miesiąca, to chyba będzie to właśnie Great Pretender, bo naprawdę mega mi się podobało, świetne anime, jak i również Happy Sugar Life, które mnie mocno pozytywnie zaskoczyło. Jeżeli chodzi o opening miesiąca, to będzie tutaj Happy Sugar Life. Opening jest tak interesujący, tak ciekawy, mówię tutaj głównie o muzyce. Zarazem jest bardzo słodki, cukierkowy, potem wchodzi taki jakby lekki rock. W sumie ja się nie znam na muzyce, więc ciężko mi to powiedzieć. Naprawdę super pasuje opening do anime i do tego klimatu. Naprawdę ciekawy opening, mnie czasami właśnie fascynują i ciekawią i podobają mi się takie całkowicie inne rozwiązania, całkowicie inna muzyka, czy nawet styl ubierania się, czy coś. Bardzo ogólnie lubię inność. Tu mi się naprawdę spodobało połączenie właśnie tego takiego cukierkowego świata z tym właśnie takim horrorem. Świetnie to pasuje i w openingu, i w anime, więc to właśnie będzie mój opening miesiąca. A jeżeli chodzi o nieanimowi ulubieńcy, to mam dla Was serial z tego roku, a mowa tutaj o Książęta. Możecie ten serial obejrzeć na Netflixie, tam ja go oglądałam. Serial liczy 6 odcinków po około 45 minut, chyba tam do godziny jakoś tak. W sumie nie pamiętam, bo jakiś czas temu oglądałam ten serial, a nie patrzyłam dokładnie, jaką ma długość, ale coś w granicach 45 minut do godziny. Akcja toczy się w Szwecji i książę właśnie Szwecji zostaje zesłany do szkoły z internatem i tam poznaje pewnego chłopaka, który jak się okazuje jest gejem i między nimi zaczyna się tworzyć pewnego rodzaju więź. Naprawdę bardzo fajny serial, czekam na dalszą kontynuację, bo ma wyjść drugi sezon. Mi się spodobał, jest bardzo fajny, oczywiście wchodzący w temat LGBT, więc jeżeli ktoś lubi tego typu seriale, to polecam, bo naprawdę fajnie, przyjemnie się go oglądało. Jest to bardziej taki boys love niż coś mocniejszego, więc na pewno w większej ilości się spodoba. Polecam, naprawdę bardzo fajny, przyjemny serial. I tak to by było całe podsumowanie tego miesiąca. Chyba ten film wyszedł dosyć długi, tak mi się wydaje. Mam nadzieję, że film Wam się spodobał. No i my oczywiście widzimy się w kolejnym odcinku, więc pa pa!